Było to popołudnie jak każde inne. Wszedłem na stronę główną YouTube'a w poszukiwaniu jakiegoś ciekawego filmu do obejrzenia przy obiedzie. W tamtym momencie moją uwagę przyciągnął film z kanału niejakiego Czerniaka, młodego, aspirującego coacha sukcesu. Ostatnio wśród kanałów commentary jest jakaś moda na komentowanie coachów, więc postanowiłem zapoznać się z tym filmem w celu podjęcia z nim polemiki. Materiał ten ma tytuł Jak granie w gry zabija twoją męskość. Trochę to brzmi jak kolejny film z kanału Nie wiem, ale się dowiem, ale nie szukałbym tu tego samego poziomu merytoryki i researchu, zwłaszcza jeśli spojrzymy na ten piękny, motywujący opis. Serio, nic tak nie zachęca do obejrzenia filmu, jak obrażanie potencjalnego widza. No dobra, może nie powinienem oceniać książki po okładce, może sam film jest ciekawym studium na temat środowiska graczy, pokazując je z innej perspektywy. No, nie liczyłbym na to, ale zacznijmy od samego początku. Na początku był chaos. No dobra, nie od aż takiego początku. Na początku autor filmu pokazuje nam hipotetyczny przykład osoby, która przez to, że spędza swój wolny czas na graniu, ma dość nieciekawe życie, przy czym zestawia je z sukcesami, które ta osoba odniosła w wirtualnym świecie.
Anon jest przywódcą stada, jest wojownikiem, ma ponad 2000 potwierdzonych zabójstw, jest najbardziej zasłużonym członkiem rady. Ale to tylko w grach. Anon w prawdziwym życiu jest przegrywem. Ma pracę, której nienawidzi, ma słabe oceny w szkole, nie ma przyjaciół i nie ma życia. Po pracy biegnie do domu, żeby pograć w Skyrima.
Pojawia się też przykład jakiegoś Tomasza, który odnosi faktyczne sukcesy w prawdziwym życiu i to dlatego, że on nie gra w gry.
Tomasz. Tomasz jest berserkerem, ale w prawdziwym życiu. Tomek posiada miliony ulokowane na wielu kontach. Poluje na nowe cele i staje się lepszy z każdym dniem. Jest przywódcą plemienia, które zebrał po długich latach i jest w nim popularny. Wszyscy go lubią. Posiada duży autorytet u swoich pobratymców. Jego życie to gra i traktuje je poważnie.
Pomijając fakt, że pierwsza część tego segmentu brzmi jak jakaś reklama Rise of Kingdoms, to tu już widzimy pierwszy problem omawianego materiału. Stereotypowe przedstawienie graczy jako przegrywów bez perspektyw, którzy grami chcą zrekompensować swoje życiowe porażki. Wiem, że to co teraz mówię jest dość oczywiste, ale muszę. Jest rok 2023. Gry od dłuższego czasu nie są postrzegane wyłącznie jako rozrywka dla stereotypowych no-life'ów, nerdów mieszkających w piwnicy u matki. Gry już na dobre przeszły do mainstreamu i nawet przeciętny Kowalski widzi je jako po prostu atrakcyjną formę spędzania wolnego czasu, tak jak czytanie książek czy oglądanie filmów. Z taką różnicą, że gry mają w sobie aspekt interaktywności, dzięki któremu sami jesteśmy w centrum wydarzeń. W dalszej części materiału poznajemy historię autora filmu.
Dowiadujemy się o tym, że w przeszłości nie prowadził zdrowego trybu życia.
Jak byłem młodszy, spędzałem wiele czasu przed grami i naprawdę grałem po 10-12 godzin dziennie. To było smutne i za każdym razem, gdy grałem w tą grę, moje życie stawało się coraz gorsze. Grałem w gry, obżerałem się jakimś gównem typu Oreo. Potrafiłem na jedno posiedzenie zjeść całą paczkę Oreo. Potrafiłem na jedno posiedzenie zeżreć paczkę Cheetosów i wszyscy mi mówili, że to jest dobre, że dobrze, dobrze, zajebiście, że se grasz w te gry. To nie jest zajebiste. Ja uważałem to jako hobby, jako coś, co lubię robić, ale ja byłem uzależniony.
Chyba zaczynam dostrzegać, w czym właściwie leżał problem. Co prawda nie znam osobiście Czerniaka, ale jego słowa wskazują na to, że gry były zaledwie jednym z czynników negatywnie wpływających na jego styl życia, a nie głównym winowajcą. W końcu mowa tu o kilkunastogodzinnym siedzeniu przed ekranem, jedzeniu niezdrowej żywności, stronieniu od aktywności fizycznej i braku samodyscypliny. Przy takim trybie życia równie dobrze moglibyśmy granie w gry zastąpić na przykład przeglądaniem TikToka czy oglądaniem seriali na Netflixie i niewiele by to zmieniło. Ale jak to nauczyła nas historia, zwalanie winy na gry jest cholernie łatwe, co niejednokrotnie udowodniły tradycyjne media. Następnie dostajemy tradycyjną coachingową gadkę o tym, że zamiast levelować postać w grze, powinniśmy levelować samych siebie w prawdziwym życiu.
Nie jesteśmy stworzeni do tego, żeby faktycznie dostawać rangę w jakiejś grze. Jesteśmy stworzeni do tego, żeby budować siebie w życiu, ale my tego nie robimy. Gry są dlatego tak zajebiście uzależniające, bo one dają tą imitację tego, co chcemy w prawdziwym życiu.
To takie głębokie myśli.
No wiecie, tradycyjny coachingowy, motywacyjny frazes, który mógłby nawet pozytywnie wybrzmieć, gdyby nie ta demonizacja gier. I do tego ten tekst, że gry uzależniają. Uwaga, wleci tu kontrowersyjny hot take, ale gry same w sobie nie uzależniają.
Co kurwa? Niemożliwe!
Serio, czy słyszeliście kiedyś o tym, że ktoś uzależnił się od takiego Uncharted czy Wiedźmina 3 najlepszego? No zgaduję, że nie. O uzależnieniu od gier częściej się mówi w kontekście takich tytułów jak League of Legends, Genshin Impact czy licznych mobilek nastawionych na reklamy i mikrotransakcje. Dlaczego tak jest? Bo te gry mają zaimplementowane pewne mechaniki, które mają na celu całkowite zdominowanie uwagi gracza, zapewnienie mu zastrzyków dopaminy w postaci rank i najlepiej by było, jakby jeszcze gracz kupił jakiegoś skina czy bonus, który przyda się oczywiście w dalszej rozgrywce. Taki Riot Games czy Tencent są świadomi tego, jak takie mechaniki działają. Dlatego cynicznie wykorzystują je na graczach po to, by jak najwięcej na nim zarobić. Nie zrozumcie mnie źle, nie wsadzam tu wszystkich gier multiplayer do wielkiego worka, tylko chcę, byście byli świadomi tego, że to nie gry uzależniają, tylko niektóre ich mechaniki, które nie muszą występować w każdym sieciowym tytule. Później robi się jeszcze ciekawiej, bo Czerniak już powoli zaczyna się odklejać od naszego świata.
Mówi o tym, że mężczyźni grają w strzelanki, bo marzą o tym, by iść na wojnę i że dla mężczyzn gry stanowią swego rodzaju alternatywę dla prawdziwego świata.
Chcemy walczyć z ludźmi na wojnie, chcemy budować domy, chcemy bić się. To wszystko to jest imitacja tego życia, które mężczyźni chcą.
Cóż, gry oferują podróże po zróżnicowanych, pieczołowicie wykreowanych światach. Opowiadają angażujące historie i są wypełnione ciekawymi postaciami. No, przynajmniej spora część z nich. Dlatego też elektroniczna rozrywka jest świetnym sposobem na zapewnienie sobie dawki eskapizmu. Chwilowej ucieczki od tego szarego, realnego świata i zanurzenie się w świecie przedstawionym. I nie ma w tym absolutnie niczego złego. Ba, nawet nie jest to wyłącznie domena gier, bo eskapizmu możemy doświadczyć, na przykład oglądając film czy czytając dobrą książkę. Ale czy to oznacza, że kiedy na przykład gram sobie w Modern Warfare, to marzę o tym, by walczyć na froncie? No, istnieje kolosalna różnica pomiędzy strzelaniem do zlepków poligonów w Call of Duty, a faktycznym zabijaniem ludzi na wojnie. Do tego błagam, skończmy z postrzeganiem graczy jako odklejeńców, którzy nie odróżniają rzeczywistości od fikcji. Grając w GTA nie zostaniesz członkiem zorganizowanej grupy przestępczej. Tak samo jak grając w Euro Truck Simulator nie zostaniesz kierowcą ciężarówki wiozącej świeże bułki, wędliny itp. I kiedy już myślimy, że to koniec absurdalnych tez na dziś, Czerniak wyskakuje ze stwierdzeniem, że kobiety nie grają w gry.
Zobacz na kobiety. Czy któraś kobieta gra gry tak na poważnie? Nie ma żeńskiego e-sportu praktycznie. Tylko mężczyźni grają w gry. My chcemy się strzelać, my chcemy mordować te moby, my chcemy budować naszą postać w Skyrimie.
Say what? Nie mam pojęcia, co tu zaszło. Prawdopodobnie winę za to ponosi brak porządnego researchu w tym temacie lub zamknięcie się w swojej ignoranckiej bańce. Ewentualnie jedno i drugie. Ale spokojnie, ja postanowiłem zrobić research w tym temacie. Nie musicie dziękować. W Polsce mamy około 17 milionów graczy, z czego aż 8 milionów stanowią kobiety. Podobnie sytuacja wygląda, jeżeli weźmiemy pod uwagę statystyki z całego świata, wedle których panie stanowią około 46% graczy. Oczywiście większość kobiet chętnie sięga po gry mobilne, jednak nie brak tu pań, które jako platformę do grania wybierają konsolę lub peceta, bo stanowią one aż 30% liczby żeńskich graczy. Wbrew powszechnemu stereotypowi, panie nie ograniczają się do grania wyłącznie w Simsy, bo królującymi gatunkami gier wśród kobiet są przygodówki, RPG i gry logiczne.
Do tego padły tu słowa, że nie ma kobiet w e-sporcie. A co ja tu mam? Ranking 100 najlepszych zawodniczek e-sportowych, który podlinkuję w opisie, tak samo jak i poprzednie statystyki. Drogi Czerniaku, rozumiem, że chcesz możliwie ograniczyć czas spędzany przed ekranem komputera, ale zrobienie małego researchu w Google jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Dalszej części filmu nawet nie chce mi się komentować, bo w większości jest to powtórzenie tego samego, co było wcześniej. Znowu dostajemy gadkę o levelowaniu postaci w prawdziwym życiu i o tym, że gracze traktują gry jako zamiennik realnego życia i że wolą grać zamiast spełniać swoje marzenia.
Ale my nie patrzymy na to z szerszej perspektywy, że to tak naprawdę jest złe, że granie w gry jest złe i levelowanie tej postaci cały czas, każdego dnia jest dla nas złe. Bo powiesz, o to tylko jeden raz, ale grasz już w gry przez 10 lat, budzisz się z ręką w nocniku, bo nie masz ani żadnego życia społecznego, ani szczęścia z życia, ani żadnej jakiejkolwiek kariery, bo przychodzisz z pracy i grasz cały czas w gry.
Jedyne, co rzuciło mi się w oczy, to wzmianka o tym, że na grach nie da się zarobić, bo e-sportowcy to zaledwie mały procent graczy.
Możesz powiedzieć, o boj, mogę z tego zarobić. Nie możesz z tego zarobić, bo to jest grupa elitarna. Tak jak masz piłkarzy, to jest grupa elitarna, to jest 1% graczy na całym świecie.
Tak jakby streamerzy czy dziennikarze growi nie istnieli, nie mówiąc już o ludziach, którzy dzięki zajawce do gier sami postanowili zająć się game devem i na tym zarabiać. Powiem tak, gry mogą być szkodliwe wtedy, kiedy gramy bez umiaru w tytuły, które swoimi mechanikami chcą uzależnić od siebie gracza. Jeśli przy tym olewamy nasze zdrowie, obowiązki i życie osobiste, to jest to prosta droga do zatracenia. Ale w takim samym, o ile nie większym stopniu zaszkodzić mogą na przykład social media bombardujące nasze mózgi licznymi bodźcami i serwujące nam nie zawsze wartościowe treści, od których też można się uzależnić. Jednak świat nie jest czarno-biały. Takie social media, jeśli będziemy korzystać z nich w mądry sposób, mogą być przydatne na przykład w utrzymywaniu kontaktu ze znajomymi lub promowaniu naszej internetowej działalności. Tak samo jest z grami. Wiele tytułów ma świetnie napisane historie, często przewyższające poziomem większość hollywoodzkich produkcji. Zależnie od gatunku, grając możemy też podszlifować nasz refleks, spostrzegawczość czy umiejętność szybkiego podejmowania decyzji. Nie mówiąc już o tym, że granie może nas popchnąć w kierunku innych zainteresowań, np. cosplayu, rysowania fanartów postaci z gier, czy pisania fanfiction z danego uniwersum. Niektórzy zapaleni gracze interesujący się game devem zaczynają się uczyć programowania lub projektowania grafiki komputerowej. Gracze potrafią być kreatywni i warto to docenić. Oczywiście nie brakuje osób, które grają po prostu dla samej rozrywki, ale jak to wcześniej ustaliliśmy, nie ma w tym niczego złego. Przekaz o levelowaniu w prawdziwym życiu jest jedynie niepodpartym niczym pustym frazesem pokroju podstaw z kanału Blondynki też grają. W filmie nie pojawiają się żadne statystyki lub badania mówiące o tym, jak rezygnacja z gier wideo pozytywnie wpływa na poprawę jakości życia. Zamiast tego dostajemy ciągłe linczowanie gier i samych graczy.
W tym momencie miałem zakończyć pisanie scenariusza. Już miałem postawić ostatnią kropkę w tym skrypcie, kiedy to dokonałem dość ciekawego odkrycia. Postanowiłem sprawdzić sekcję komentarzy omawianego filmu. Jeden z nich zauważył, że film Czerniaka mocno inspiruje się materiałami niejakiego Hamzy, zagranicznego youtubera, który też zajmuje się szeroko pojętym coachingiem. Mój pajęczy zmysł podpowiedział mi, że coś może być na rzeczy, dlatego też wpisałem w wyszukiwarkę frazę Hamza Video Games i w ten sposób moim oczom ukazał się materiał Hamzy pod tytułem Why You Should Quit Playing Video Games. Już pierwsze minuty tego materiału wyglądały dość znajomo. Zresztą zobaczcie sami.
Anon jest przywódcą stada, jest wojownikiem, ma ponad 2000 potwierdzonych zabójstw, jest najbardziej zasłużonym członkiem rady. Ale to tylko w grach. Anon w prawdziwym życiu jest przegrywem. Ma pracę, której nienawidzi, ma słabe oceny w szkole, nie ma przyjaciół i nie ma życia. Po pracy biegnie do domu, żeby pograć w Skyrima.
Please have mercy, Jeffrey. Jeffrey is a blood-hungry warlord. Everyone respects him. Everyone looks up to him. His kill count is in the hundreds. But that's in the virtual world. But in the real world, Jeffrey is a loser. He's weak, he's lazy, and he's undisciplined. He got poor grades in school. He has a job that he doesn't even like. Jeffrey lives a life like most men.
Tomasz. Tomasz jest berserkerem, ale w prawdziwym życiu. Tomek posiada miliony ulokowane na wielu kontach, poluje na nowe cele i staje się lepszy z każdym dniem. Jest przywódcą plemienia, które zebrał po długich latach i jest w nim popularny. Wszyscy go lubią. Posiada duży autorytet u swoich pobratymców. Jego życie to gra i traktuje je poważnie.
Adonis. Does Adonis look like the kind of man who would choose to sink deeper into the virtual world instead of enjoying the fruits of his labor in real life? No. Adonis has put in the work, the discipline, the grind, so that his real life feels like a video game. He hunts, he feasts, he grows with his tribe. He's been promoted time and time again till he became the tribe leader. He feels amazing. He has a feeling of brotherhood and of conquering challenges. He has a family, a beautiful wife, and children who look up to him. Adonis lives the perfect life, and that's because he didn't waste time leveling up in video games.
Nawet konwencja filmu jest bliźniaczo podobna, bo zarówno Hamza, jak i Czerniak przeplatają swoje wypowiedzi z animacjami, w których występują postacie gigaczadów i wojaków. Jednak podstawowa różnica między tymi filmami jest taka, że materiał Hamzy został o niebo lepiej zrealizowany pod względem montażu i nie znajdziemy w nim takich kwiatków jak stwierdzenie, że kobiety nie grają w gry, a damski esport nie istnieje. Chyba że Hamza mówił o tym w jakimś innym filmie, którego nie sprawdzałem.
Zapomniałem też wspomnieć, że Czerniak tak bardzo zainspirował się Hamzą, że nawet ma to samo pożegnanie na filmach, które polega na tym, że gościu daje całusa do ekranu.
Zmieniając siebie, zmieniasz świat.
Share this video with a friend who needs it. Do the hard work, especially when you don't feel like it. Mwah.
Czy to jest plagiat? Prawdopodobnie nie. Mimo tego, że istnieją spore podobieństwa filmu Czerniaka do materiałów Hamzy. Jedyne, co mnie boli, to fakt, że Czerniak nie dał w opisie filmu żadnej informacji o tym, że jego materiał bazuje na twórczości Hamzy. Zamiast tego w opisie dostaliśmy ten oto obraźliwy komentarz i reklamę Discorda. Ta? To bombastycznie. Drogi Czerniaku, szanuję to, że wyszedłeś na prostą i zacząłeś o siebie dbać. Ale to nie powód, by gadać takie głupoty na temat gier i graczy, mając przy tym znikomą wiedzę na temat tego medium. Mamy 2023 rok, więc proszę, lepiej zostawmy szkalowanie gier tradycyjnym, starym medium. A jeśli film się spodobał, to zachęcam do oceny i skomentowania materiału. Zapraszam też na moje socjale, do których linki znajdziecie w opisie. Ja się z wami żegnam. Cześć!